Dzisiaj będę strzelał z włoskiego łuku Ragim, dwadzieścia osiem cali, naciąg trzydzieści pięć funtów, łuk drewniany skręcany, cięciwa syntetyczna i do tego w komplecie strzały trzydzieści cali.
Dominik, muszę Ci powiedzieć, że im dalej, tym lepiej.
Tak widać na fotografii.
To następnym razem będziemy strzelać na pięćdziesiąt metrów.
Może być.
Natomiast ja dzisiaj będę strzelał z łuku bloczkowego typu Cobra. Waga około półtora kilograma, razem z oprzyrządowaniem dwa kilogramy, długość lekko ponad metr, naciąg czterdzieści funtów, strzały dwadzieścia osiem cali.
Dalej tym lepiej.
Tak, im dalej, tym lepiej. No co, Dominik, okazuje się, że my jesteśmy strzelcy raczej na większe odległości.
Wy... Wyborowi bardziej.
Nie, bo jak jest za blisko tarcza, to celowniki nie są ustawione i wtedy jest trochę gorzej, nie? Ale ogólnie jest dobrze. Strzelaliśmy na odległości piętnastu, dwudziestu i dwudziestu pięciu metrów. Jest muśnięcie dziesiątki.
Mogę Ci powiedzieć, Dominik, jedno, że porównywalnie żeśmy strzelali, aczkolwiek na kuli trochę byłem lepszy o centymetr. Widać?
Mhm. O pół, o pół, no, o pół.
No, no nawet o pół centymetra.
O pół.
A tak poszło po dziewiątkach, no tam dziesiątka.
No wprawa jest, coraz wprawa jest.
Rewelacji, tak, rewelacji nie było, ale żeśmy sobie troszeczkę postrzelali, nie?
Oczywiście, o to chodziło.
<laughs> O to chodziło.